Droga miłości. To tytuł przystanku piątego. Witam Cię, szczęść Boże, i zapraszam do kolejnego etapu razem z, z, z ojcem Leonem Janem Dehonem. To moment rozpoczęcia wyjątkowego roku akademickiego, czyli październik, wyjątkowego, ponieważ od tego roku akademickiego, czyli od października tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, Leon zaczyna seminarium. Tak wedle tego, do czego go zachęcił na audiencji papież Pius dziewiąty, rozpoczyna studiować na, w seminarium francuskim Świętej Klary w Rzymie, w Kolegium Rzymskim, obecnie to Uniwersytet Gregoriański. Leon jest szczęśliwy, odkrywa, odkrywa swoje miejsce, że jest w tym miejscu właściwym. Dlaczego ten przystanek, ten odcinek nazwany jest Droga Miłości? Ponieważ tak jak ktoś odnajduje tę drugą połówkę, męża, żonę w małżeństwie, ktoś kocha w, w przyjaźni, ktoś w życiu samotnym kocha ludzi, którym służy w swojej pracy, w swojej pasji. Tak Leon odkrywa, że to jest jego miłość, to jest jego droga miłości. Będąc w rękach Najświętszego Serca Jezusa. W swoim pamiętniku, rozpoczynając seminarium, pisze tak: Najświętsze Serce Jezusa to cała teologia, to zasada naszej miłości. Pisze dalej: Bóg jest miłością, a my wierzymy w tę miłość. Zatem ta jego droga od samego początku, od samego początku formacji do kapłaństwa jest naznaczona takim osobistym związkiem z sercem Jezusa Chrystusa. Oto rozpoczyna studia. Filozofię studiuje tylko rok, jest zwolniony bowiem z części studiów przez to, że wcześniej studiował prawo. Uzyskuje stopień doktora filozofii. Przy, przypominam, że to już drugi tytuł, wcześniej z prawa. Trzeci i czwarty przychodzą w kolejnych dwóch latach i z teologii, i z prawa kanonicznego.
To, co odkrywa ojciec Dehon, zachwycony w ogóle miastem, Rzymem, twierdząc, że najważniejsza postać, osoba w Rzymie to, to papież, to właśnie centrum Kościoła. Dlatego jest Bogu wdzięczny i niesamowicie szczęśliwy z tego powodu, że może w Rzymie studiować. Zapisuje odnośnie formacji seminaryjnej w swoim pamiętniku: jeśli formacja kapłańska, taka naukowa przez studiowanie jest mocna, jego oddziaływanie później jako księdza będzie też mocne. Kapłan musi być człowiekiem swoich czasów i studiować ważne problemy, które poruszają człowieczeństwo. Leon jest od samego początku takim i do samego końca, do samej śmierci, później jak założy nasze zgromadzenie, właśnie takim będzie. Żyje tym światem i patrzy i zastanawia się, jak temu, a nie innemu światu powiedzieć o miłości Bożego Serca. Dzisiaj w czasach pandemii wiedziałby doskonale, jak mówić o miłości Boga, jak mówić o tej czułości Boga i o trosce Boga, który wychodzi ku człowiekowi i jak ma człowiek do człowieka, szukając Boga i miłości drugim człowieku też wychodzić. Przychodzi rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty ósmy, dziewiętnastego grudnia, święcenia kapłańskie w rzymskiej bazylice, są obecni rodzice. To, co się dzieje dzień później, kiedy odprawia swoją pierwszą mszę świętą, mszę prymicyjną, kiedy widzi swoich rodziców, kiedy z jego rąk przyjmują komunię świętą, tak, nawet jego ojciec, który w końcu godzi się z taką drogą swojego syna, który po wielu latach niepraktykowania wiary i modlitwy, po wielu latach niespowiadania się i nieprzyjmowania Komunii Świętej czyni, to nawraca się i przyjmuje z rąk swojego syna Komunię Świętą. Posłuchajcie, co Dehon zapisał w pamiętniku po, w dniu swoich święceń. Podnosiłem się jako prezbiter, jako kapłan, owładnięty Chrystusem, cały nim wypełniony, Jego miłością do Ojca, Jego żarliwością wobec dusz, Jego duchem modlitwy i ofiary. Chciałbym Cię zostawić dzisiaj z pytaniem, kogo Ty chcesz w życiu, na drodze swojego życia, na drodze swojego powołania, kogo Ty chcesz kochać?
Bo y, tylko wtedy nasze życie, każde życie ludzkie ma sens, jeśli jest wplecione w jakąś miłość. W miłość stałą, w miłość wierną, w miłość autentyczną, w miłość podnoszącą się nieustannie ze swoich braków, ze swoich słabości, ale jednak y, życie każdego z nas musi być życiem na drodze miłości. Czy ta droga Twojej miłości to małżeństwo? Czy ta droga Twojej miłości to kapłaństwo, to życie zakonne, być może życie pod sercem Jezusa Chrystusa w zgromadzeniu księży sercanów? Jak myślisz o swojej przyszłości, o swoim powołaniu, o swojej drodze? Czy w ogóle o tym myślisz?